Witam szanowną widownię w kolejnym odcinku Pająki spod słomki. Tym razem nie jesteśmy w czterech kątach, tylko tutaj w pięknym plenerze nad morzem. I dzisiaj będziemy właśnie tematycznie omawiać książkę Ernesta Hemingwaya Stary człowiek i morze. Zapraszam. Książkę tę mam w pięknym wydaniu arcydziełu literatury współczesnej. Co prawda nie jest to niestety moja książka, tylko pożyczona, nad czym bardzo ubolewam, ale tak, jest to bardzo piękne wydanie. I muszę powiedzieć, że to nie jest moja pierwsza styczność z tą książką. Kiedyś, kiedy próbowałem wchodzić jakby w audiobooki i wypróbowywałem ten format, prawda, słuchania książek, to właśnie jednym z pierwszych, na które padło, był właśnie Stary Człowiek i Morze, aczkolwiek wtedy jakoś tak nie do końca mi to pasowało, gdyż zawsze miałem poczucie, że o, na chwilę stracę uwagę i przegapię jakieś słowo albo zdanie i tak będzie mi ta literatura przeciekać przez palce, prawda? Więc z tego względu przestałem słuchać zarówno Starego Człowieka i Morze, jak i audiobooków w ogóle. No i od tamtej pory nie sięgnąłem z powrotem tą książkę aż do teraz. I muszę przyznać, że jest mi szkoda, że tak długo zwlekałem, gdyż jest to idealna książka właśnie, żeby wziąć na przykład w takie okoliczności tutaj przyrody, na plażę, przeczytać sobie. Ona jest bardzo krótka, ma tylko sto stron, w niektórych wydaniach pewnie nawet mniej. Czyta się ją bardzo wartko, dosłownie jest idealna na jeden taki wypad, wypad na plażę, ale ta poczytność w żadnej mierze nie sprawia, że treść tej książki jest jakkolwiek płytsza albo mniej warta zainteresowania. No nie bez powodu ta książka jest uznawana za jeden z największych, prawda, klasyków amerykańskich, a może nawet i światowych, będąc jednocześnie zapewne najbardziej znaną pracą Hemingwaya. Książka ta opisuje dosyć szczegółowo jedno wydarzenie, mianowicie wyprawę rybacką jednego starego człowieka właśnie, która trwa wiele dni, bodajże pięć czy sześć dni. Po krótkim wstępie wypływa on właśnie na tą wyprawę i zostajemy sami pozostawieni z jego, z jego myślami i właśnie z tym morzem, z którym cały czas wchodzi w różne interakcje, rozmawia z samym sobą na temat tego, co widzi, i właśnie przez te opisy morza możemy zobaczyć jego wieloletnią ekspertyzę na temat, na temat pogody, na temat różnych gatunków ryb i tak dalej. Taki głęboki, głęboką mądrość i profesjonalizm we wszystkim, co mówi. Jednocześnie zaś mamy tutaj przedstawionego portret psychologiczny, prawda? Taki, taki wielki spokój, zdeterminowanie, mimo że od osiemdziesięciu pięciu dni nie złowił żadnej ryby, nie traci nadziei, cały czas myśli, że no teraz szczęście się do niego odwróci, prawda? Nawet to osiemdziesiąt pięć dni właściwie bez źródła zarobku nie zdołało złamać jego, prawda, ducha. I mimo tego podeszłego wieku i faktu, że właściwie e, ludzie się od niego trochę odwrócili, gdyż uważali go za zapechowego czy dziwnego, nawet jego, prawda, najlepszy przyjaciel, e, chłopiec, no rodzice zabronili mu właśnie wypływać z nim e, na te połowy. To mimo tych wielkich przeciwności właśnie zarówno fizycznych, jak i towarzyskich, Właśnie wyrusza samotnie na tą wyprawę na głębokie morze, żeby w końcu złapać tą upragnioną wielką rybę. I proszę Państwa, co to jest za wyprawa? Czyta się to niesamowicie właśnie, jak łowi tego wielkiego merlina ważącego, prawda, półtora tysiąca funtów, czyli bez mała siedemset pięćdziesiąt plus minus kilogramów. Nawet ciekawszym wątkiem jest to, że Hemingway sam właśnie specjalizował się być może w łowieniu tych, tych wielkich merlinów. Miał własny statek, bodajże nazywał się Pliny czy coś takiego, i tam wiele rekordowych ryb właśnie łowił na tym statku i jednego razu złowił właśnie tego tysiącfuntowego, czyli pięćsetkilowego merlina, którego właśnie wlókł przy łodzi i którego zaczęły gryźć rekiny. I jest nawet zdjęcie właśnie z nim i z tym, z tym wielkim merlinem i to być może była jedna z inspiracji właśnie do, do tej książki. Ale ponad tą warstwą literalną, że tak powiem, jest również bardzo ciekawa warstwa symboliczna albo ciekawe, ciekawe wątki, gdyż mamy tutaj, kocham to słowo, jukstapozycję dwóch elementów właśnie tej, tej starości i nowości. Mamy na początku młodego chłopca, który dopiero wkracza w życie, prawda, uczy się od swojego mentora, właśnie tego starego. Tutaj mamy wątek tego mentorstwa, czegoś, co było obecne, prawda, w, w czeladnikach, wśród rzemieślników na przykład europejskich, ale też wcześniej w starożytnej Grecji było bardzo spopularyzowane, podczas gdy teraz wydaje mi się, że taka relacja, prawda, chłopca uczącego się od starego, doświadczonego człowieka jakiegoś fachu, jakiejś sztuki, jest często zatracona, odchodzi ten zwyczaj w zapomnienie, raczej wszystko jest ustandaryzowane do szkół, do jakichś kursów, prawda, do nauczyciele są często młodsi, tak żeby łatwiej znaleźć wspólny język być może z, z tą młodzieżą i dziećmi, a tych relacji mentorskich widzi się coraz mniej. Ale idąc dalej, najciekawsza z tych właśnie jukstapozycji postawienia koło siebie starych i młodych tutaj obyczajów znajduje się w warstwie religijnej i właściwie takiej mentalności tego starego człowieka, gdyż jednocześnie wydaje się on mieć takie bardzo dawne, archaiczne sposoby na postrzeganie świata, z drugiej strony jednak wiążąc je z tym chrześcijaństwem. Mamy tam, że w jego domu wisi ten krzyż i obrazek Maryi, ale jego właśnie sposób patrzenia na świat jest głęboko mistyczny, żeby nie powiedzieć pogański. Być może wynika właśnie to z jego fachu i z tej, z tej bliskości z żywiołem, ale wydaje się właśnie antropomorfizować cały ten żywioł i bardzo głęboko wierzyć w, w szczęście i w jakieś takie przeznaczenie, że, że ta ryba, po którą teraz wypływa, jest mu przeznaczona. Również w tych wszystkich stworzeniach morskich postrzega głębokie emocje i również taką duchowość. I właśnie To postawienie koło siebie tej bardzo archaicznej religijności, tej, tego chrześcijaństwa doprowadza do ciekawych sytuacji, jak kiedy łowiąc już tą rybę, tego wielkiego Merlina, zastanawia się, czy zabijając go popełnia grzech, ale potem mówi sobie, nie no, przecież go kocham, więc jak może zabicie go być grzechem, skoro go kocham, ale potem myśli sobie właśnie chrześcijańsko, że no jeśli kogoś kocha, no to jeszcze większy grzech zabicie go. Ale właśnie tutaj ten pierwszy wątek był powiązany z tymi, prawda, prymitywnymi społeczeństwami, które traktowały zwierzynę, na którą polowały, jako coś świętego, modlili się na przykład nad zabitym ciałem jakiegoś jelenia czy antylopy, jakby składając dziękczynienie za to mięso, które pozyskali od niego za, za cenę tej duszy. Albo kolejny wątek, że jakby za to, że zdoła złapać tą rybę, zdaje się przekupywać niejako Boga modlitwami, że mówi, że jeśli tylko mi się to uda, zmówię sto Ojcze Nasz i sto Zdrowasie. Jakby wierząc, że tego typu obietnica, tego typu ofiara może w ten sposób odmienić los. Albo jakby te modlitwy były jakimiś magicznymi zaklęciami, prawda, którymi może, może zakląć tą rybę. Więc ten wątek był dla mnie na pewno bardzo ciekawy i jest kilka jemu, jemu pokrewnych, na przykład to, że ten stary człowiek żyje w tej chacie zbudowanej z liści palmowych i ogólnie jego sprzęty i jego życie jest dosyć prymitywne, a mimo tego jednym z jego największych zainteresowań jest słuchanie w radiu mistrzostw tam baseballu, prawda, z dalekiej Ameryki i bardzo się pasjonuje tym baseballem i nawet stawia sobie w głowie tego idola, tego wielkiego DiMaggio, do którego cały czas się porównuje. Jest to dla niego coś jak właśnie starożytny heros, prawda, którego słyszy z jakichś podań ustnych i wierzy w jego nieskończoną niemalże moc. Więc te wątki w książce są na pewno niesamowicie interesujące. Niektórzy zarzucają tej książce, że jak na pracę Hemingwaya, który zawsze stawia na realizm i, i takie bycie blisko z życiem, że ta fabuła tej książki jest taka wydumana, że ten sposób, w jaki ta ryba jest zgoniona i łapana, odpowiada bardzo ściśle takim regułom budowania suspensu literackiego. I to niektórzy poczytują za, za wadę w tej książce, właśnie, że jest za mało realistyczna, za bardzo literacka. Dla mnie nie jest to aż taki problem właśnie z tego względu, że, że Hemingway miał wiele tych wypraw właśnie na Merliny i nie jest wykluczone, że elementy właśnie tej historii są po prostu zaczerpane bezpośrednio z życia. A dwa, że taka historia, mimo że e, niesamowita, prawda, i taka budząca, budząca podziw i wiele emocji, e, jest dalej, no mogłaby się wydarzyć, prawda? I jest, jest mnóstwo takich historii na świecie, które brzmią jak takie wymyślone, jak takie napisane, e, ale wydarzyły się naprawdę. E, Można pomyśleć o jakimś życiorysie Napoleona, który, no aż ciężko uwierzyć, że taka osoba istniała, a mimo tego jest to prawda. Więc ten krytycyzm nie za bardzo do mnie trafia i jak dla mnie jest to dalej bardzo solidna, e, prawda, powieść Hemingwaya. Hemingwaya czytałem też jego krótkie opowiadania, bodajże jedno o torreadorach, jedno o bokserach.
I właśnie wszędzie dostrzega się podobne wątki i w tej książce, w tej książce również. Są to oczywiście motywy samodzielności, męskości, takiej dojrzałości psychicznej. Też stosunek do bólu jest bardzo ciekawie przedstawiony. Tutaj ten stary rybak mówi, że, że jeśli nie czuje bólu, to tak jakby umierał, prawda? Że ten ból synonimizuje z, z życiem, prawda? Że czuje wtedy, że żyje. I zastanawiam się, jak wiele osób miałoby, miałoby podobny stosunek do tego teraz, kiedy właśnie to dążenie do komfortu jak największego jest dla niektórych tym właśnie celem życia. Ale tak, myślę, że proza Hemingwaya jest zdecydowanie czymś świeżym dla osoby, która może jest znużona taką fikcją literacką i jakimiś, prawda, magicznymi realizmami i tego typu wydumanymi fabułami i chciałaby poczytać coś bliżej życia, coś takiego również motywującego, no i zachwycającego pod wieloma względami, pokazującymi, prawda, wielkość ludzkiego charakteru, jak również cały pluralizm emocji, które doświadcza człowiek podczas wielkich trudności i przeciwności losu. Polecam serdecznie, jest to zapewne jedna z lepszych książek, jakie przeczytałem w tym roku. Odpowiednia dla każdego, zapewne również młodsi czytelnicy by dużo zaczerpnęli z tej książki. O ile się nie mylę, ona jest czytana w liceum w Stanach Zjednoczonych jako lektura. W każdym razie jestem ciekaw Państwa zdania na temat tej książki, jakie Państwo mieli refleksje po zapoznaniu się z jej treścią. Jak zawsze komentarze bardzo miło mi się czyta, ale na dzisiaj to będzie już tyle, więc dziękuję Państwu bardzo za oglądanie i życzę miłego dnia i przyjemnych lektur. Do widzenia.